Cześć moi drodzy, dzisiaj poodpowiadam sobie na wasze pytania zadane na Facebooku na gałęzi, a zaczynamy od pytania zawartego w tytule tego materiału. Co twoim zdaniem byłoby rewolucją w świecie kina? I to jest naprawdę świetne pytanie. W ogóle zastanawiam się, czy nie zrobić osobnego materiału tylko o tym, dość rozbudowanego, ale tutaj pokrótce postaram się ci odpowiedzieć, jakie mam przemyślenia na ten temat. Ogólnie jeśli mówimy o rewolucji w kinie, to według mnie trzeba by to rozgałęzić na dwa segmenty. Pierwszy to jest rewolucja w produkcji filmów, a drugi to jest rewolucja w odbiorze filmów, w konsumowaniu ich. No bo jeśli spojrzymy najpierw na produkcję filmową, to oczywiście w historii filmu mieliśmy kilka takich rewolucji dość klasycznych, czyli nadejście koloru, czyli wprowadzenie dźwięku, czyli wprowadzenie zapisu cyfrowego. To była bardzo duża rzecz na planach, bo już nawet pomijając fakt, że zapis cyfrowy umożliwiał dość mocne ograniczenie kosztów produkcji, nie trzeba było kupować negatywów, to dodatkowo, co zmienił bardzo, to możliwość podglądu na planie zdjęciowym tego, co akurat kręcimy, efektu ostatecznego na podglądzie. Bo zwróćcie uwagę, że jak kręci się film na filmie, to do czego by wam to porównać? Na przykład jak macie lustrzankę, aparat, i spoglądacie przez wizjer lustrzanki, to widzimy świat rzeczywisty, tam nic nie jest modyfikowane, prawda? To jest po prostu oczko, które pozwala skomponować ujęcie. Wszelkie zmiany w takim zdjęciu dokonujemy, wszelkich zmian dokonujemy odpowiednio ustawiając aparat, przysłonę, czas naświetlania i tak dalej, nie? I dokładnie tak samo to działa, kręcąc film na filmie, na negatywie. My nie widzimy tak naprawdę tego, co kręcimy, co osiągniemy. I wymaga to oczywiście ogromnego doświadczenia. Wiele osób tak naprawdę boi się tego ryzyka. Nawet znanych osób. Sam Roger Deakins, czyli przecież tuza światła, guru światła wizualnego, w wywiadach wielokrotnie podkreślał, że on nie tęskni za zapisem na filmie. On bardzo lubi ten komfort, gdy siada do zapisu cyfrowego na planie, do podglądu i widzi to, co nakręci. Widzi efekt końcowy tego ujęcia. Nie musi się zastanawiać, co tam wyjdzie później po oddaniu materiału do laboratorium. Jest to ogromne ułatwienie, prawdziwa rewolucja. I dodatkowo oczywiście ona umożliwiła kolejną rzecz, kolejną zmianę, czyli ułatwienie montażu i postprodukcji. To kolejna wielka zmiana, gdy dawniej trzeba było ciąć negatywy nożyczkami, czy jakikolwiek grading kolorystyczny wiązał się tak naprawdę poddawaniu obróbce chemicznej materiału. Było to o wiele bardziej skomplikowane, trudniejsze i bardziej toporne. Teraz wszystko możemy bardzo ładnie zrobić na komputerach, na stacjach roboczych. Kolejna bardzo znaczna rewolucja ułatwiająca pracę z filmem i umożliwiająca więcej. Kolejną rewolucją jest CGI. Co byśmy o CGI nie mówili, komputerowo generowanej grafice, Można ją nie lubić, można na nią narzekać, ale jest to ogromna rewolucja, która pozwala wprowadzić bardzo wiele do ostatecznego kadru. Oczywiście cały czas również następuje rozwój oświetlenia filmowego, jednostki są mniej toporne, bardziej rozbudowane, na więcej pozwalają. Oczywiście rozwijają się cały, cały czas kamery również cyfrowe. Wiecie, może to nie są rewolucje, ale ewolucje pewnego systemu, nie? Natomiast jeśli chodzi o takie spoglądanie w przyszłość, co mogłoby taką rewolucją być, niekoniecznie ewolucją, bo cały czas można mówić o rozwoju kamer, rozwoju oświetlenia, to wszystko, co powiedziałem, ale rewolucją, co mogłoby być, to na przykład wprowadzenie kamer, które zapisują ostrość na wszystkich przedziałach, w każdym dystansie. Tego typu testy już się gdzieś pojawiają, różne prototypy gdzieś krążą, więc nie jest to coś totalnie wymyślone przeze mnie w tym momencie. Jest to osadzone w jakichś tam faktycznych testach, czyli mielibyśmy kamerę, której jakby o której ostrości ujęcia moglibyśmy też decydować w postprodukcji. Ta ostrość byłaby zapisana w każdym miejscu naszej przestrzeni. I po tym, jak siadamy do montażu, to moglibyśmy zdecydować, ej, to jest trochę nieostre, możemy to doostrzyć, albo ej, zmieńmy tutaj głębię ostrości, albo wiecie, zmodyfikujmy jakoś ten obrazek, plastykę tego obrazka. Byłoby to bardzo duża zmiana, która też zdejmuje troszkę odpowiedzialności z podejmowania decyzji na planie, ale też ułatwia naprawianie różnych ujęć i ułatwia manipulowanie nimi potem w czasie montażu. Więc jeśli myślę o takich rewolucjach, które mogłyby zaistnieć, które mogłyby ułatwić pracę z filmem na planie zdjęciowym i byłoby to coś osadzone w jakichś prototypach, testach, które się obecnie odbywają, to byłoby to coś takiego. Oczywiście dla widza, dla nas jest to pewnie mało interesujące, ale wyobraźcie sobie jednak taki dość duży komfort, nie? Tak jak wcześniej zapis cyfrowy zrewolucjonizował kontrolowanie materiału na planie zdjęciowym, podgląd w czasie rzeczywistym tego, co mamy faktycznie nakręcone, tak, to byłby taki kolejny krok, który umożliwiłby o wiele większą manipulację materiałem źródłowym. Natomiast jeśli weźmiemy pod uwagę rewolucję w odbiorze filmów, w odbiorze tego, jak my konsumujemy filmy, no to tutaj już się o wiele mniej dzieje. Tak historycznie patrząc, taka rewolucja nadeszła razem właśnie z dźwiękiem, z wprowadzeniem dźwięku, no bo dawniej filmy oglądało się z orkiestrą grającą na żywo. To ona jakby odpowiadała za ścieżkę dźwiękową w filmie. W momencie, gdy filmy zaczęły być rejestrowane już z dźwiękiem, no to oczywiście ten dźwięk był odtwarzany również w sali kinowej. I tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o jakieś rewolucje. Cały czas mieliśmy ewolucję, czyli oczywiście kina wyposażone w coraz lepszej jakości projektory, coraz lepsze wizualne doznania, coraz lepsze systemy audio i tak dalej, ale wiecie, to wszystko już nie były rewolucje, to były cały czas ewolucje. I tutaj o wiele ciężej wydaje mi się jest znaleźć coś, co mogłoby zmienić nasze postrzeganie filmów. Pewnego rodzaju eksperymentem było oczywiście 3D, czyli wprowadzenie trójwymiaru, które totalnie nie siadło, ale w mojej ocenie ono nie siadło głównie przez sposób używania tego trójwymiaru, tak? Czyli musieliśmy mieć jakieś niewygodne okulary, które ściemniały dodatkowo ekran i tak szczerze, Bogiem a prawdą, czy ten efekt był tego wszystkiego warty? Wydaje mi się, że nie do końca. Ale też mam wrażenie, że temat nie jest zamknięty, że jest tutaj w mojej ocenie pole do popisu i to faktycznie mogłoby zrewolucjonizować sposób oglądania filmów, jednak musiałoby to być bardziej przystępne, a równocześnie jeszcze bardziej efektowne i wygodne i faktycznie, że gdy siądziemy na takim kinie w 3D, to będziemy mieli to wrażenie trójwymiarowości i to, co mi się wydaje, że może pomóc, to cały czas raczkująca technologia rozszerzonej rzeczywistości. Czyli gdybyśmy my siadali w kinie i nie zakładali żadnych okularów, hełmów, kasków, nie wiadomo czego, co w ogóle nam wszystko ściemnia i wypacza, ale żeby za pomocą rozszerzonej rzeczywistości projektować pewne elementy po prostu w sali kinowej. Czyli nie wiem, na przykład oglądamy jakąś noc rozgwieżdżoną i nagle wszędzie naokoło pojawiają się nam gwiazdy. Czy wyświetlane są różne elementy na sali kinowej, po prostu przed nami, właśnie używając rozszerzonej rzeczywistości, które jakby poszerzałyby doznania płynące z ekranu. To byłoby o tyle ciekawe, że nie wymagałoby żadnej od nas czynności, założenia czegoś, ubrania. Wiecie, nasz odbiór byłby identyczny. Wchodzimy do sali kinowej i siadamy na fotelu. Ale działoby się wszystko właśnie dzięki rozszerzonej rzeczywistości. Oczywiście jest to jakaś tam wizja, mrzonka, na razie ta rozszerzona rzeczywistość gdzieś tam raczkuje w laboratoriach, jest testowana, w ogóle tego nie używamy na co dzień. Ale jeśli myśląc o jakiejś właśnie rewolucji, to wydaje mi się, że to mogłoby w tą stronę pójść. No ale tak, tutaj jest o wiele ciężej, prawda? Już coś wymyślić, jakąś rewolucję, bazując na tym, jak my filmy oglądamy. No, to jest dość, dość hermetyczne, mi się wydaje. Jaki jest twój ulubiony film studia A24? O rany, to studio ma same dobre filmy <laughs> praktycznie, a pomijając już fakt, że nie widziałem wszystkich, ale tak upraszczając, wydaje mi się, że w top 3 powiedzmy filmów tego studia byłby Zielony Rycerz, Lighthouse i Midsommar, ale to tak naprawdę wiecie, to jak wybieranie najfajniejszej rzeczy spośród najfajniejszych rzeczy. Bardzo trudna decyzja. Ktoś wie, czy powstanie trzecia część 300? Osobiście nie uważam, żeby tam była w ogóle nawet druga część potrzebna. Wydaje mi się, że pierwsza część tego filmu zamyka tą opowieść i nie ma tutaj za wiele do dodawania. Może odcinek o formatach obrazu 16:9, 4:3, kinowy, IMAX i inne. Wiesz co, wydaje mi się, że był taki odcinek, ale też sam nie mogłem go znaleźć. Bardzo możliwe, że opowiadałem o tym troszkę w innym Q&A. Może stworzę osobny materiał o tym. No to są sprawy dość mocno techniczne, nie chcę teraz nikogo zanudzać, ale na pewno o tym gdzieś kiedyś opowiadałem, <laughs> ale sam nie mogłem tego znaleźć. Czekasz na jakiś film, serial szczególnie? Jeśli tak, to na co i dlaczego? Wiesz co, niedawno czekałem dość mocno na Wikinga Eggersa. Jeśli chodzi o seriale, to obecnie czekam na przykład na kolejny sezon Peaky Blinders. Bardzo mi się ten serial podoba, mega klimacik ma, więc czekam na kolejny sezon.
Czekam trochę na Stranger Things kolejne. Lubię, ponownie jest to serial, który bardzo miło mi się ogląda, doceniam go za wiele rzeczy scenograficzno-wizualnych. O, bardzo, bardzo czekam, ale to jest daleka śpiewka na kolejny sezon Rozdzielenia. Na Apple TV Rozdzielenie, słuchaj, polecam z całego serca, serial petarda. Ostatnio poinformowali właśnie, że będą robić drugi sezon tego serialu i o, na to to na pewno czekam. <laughs> Jak zacząłeś przygodę z filmami, szkołą filmową i tak dalej? Wiesz co, na to pytanie już wiele razy opowiadałem, więc teraz mega króciutko ci powiem. Zaczynałem od studiowania politologii, potem filologię polską kończyłem, więc kierunki takie, po których można robić wszystko i nic. Pierwszy mój kontakt z jakąś formą filmowania było w TV Gry, gdzie robiliśmy materiały o grach. Na początku po prostu zgrywaliśmy gameplaye, ale potem zaczęliśmy coś pracować z kamerą w studiu, jakieś wywiady, relacje z targów i tak dalej. I tam poczułem, że w sumie fajnie mi się kręci i może fajnie byłoby nakręcić coś poza grami i zacząłem sobie kręcić hobbystycznie, potem chodziłem do prywatnej szkoły filmowej w Krakowie i potem stopniowo zacząłem łapać różne zleconka i realizacje, wiecie, reklamowe, nie? I tak to się powoli potoczyło. No a potem pojawił się kanał i tak to sobie leci. Wybacz za bardzo szybką odpowiedź, ale naprawdę temat się wiele razy pojawiał i już wiele razy na to pytanie odpowiadałem. Według ciebie co bardziej wpływa na pozytywny odbiór filmu? Muzyka, dźwięk czy montaż lub oświetlenie? Tak naprawdę jedyna słuszna odpowiedź jest taka, że wszystko. Nie da się tak naprawdę stricte rozdzielić jednego elementu i powiedzieć, że o, to on wpływa na dany obrazek. Ale jeśli chyba miałbym tak bardzo prosto wskazać rzecz, która może najmocniej, najmniejszym nakładem pracy wpłynąć na obrazek, na film, na scenę, na kadr, to byłaby to muzyka. Tak naprawdę muzyką możemy bardzo dużo dodać emocji. Z sceny niezwykle prostej zrobić wyciskacz łez i na odwrót. Więc wydaje mi się, że najprostszą, najbardziej efektywną metodą wpływania na obrazek jest muzyka. Ale jeśli weźmiemy pod uwagę oczywiście cały film zrealizowany, to na odbiór sceny składa się absolutnie wszystko. Każdy jej element łączy się w tą wizualną całość. Jest szansa na więcej treści opiniotwórczych, fajnie ogląda się twoje analizy o technicznych aspektach filmów, ale chciałbym częściej posłuchać, jakie masz zdanie o najnowszych tytułach kinowych. Ja ogólnie recenzji nie robię bardzo dużo, bo uważam, że jest sporo kanałów na polskim YouTubie, które recenzje prezentują lub są lub tylko pokazują recenzje, jak na przykład Sfilmowani, nie? Więc za bardzo nie chcę dublować formatów, ale jak zauważyliście, czasami się recenzje u mnie pojawiają, szczególnie w przypadku filmów, które zrobią na mnie bardzo duże wrażenie, na plus lub na minus, lub takich, na które po prostu chcę pójść do kina. Ogólnie nie, na pewno nie będzie u mnie recenzji filmów takich, wiecie, po kolei, jest jakaś premiera w kinie i recenzja u mnie, premiera w kinie, recenzja u mnie. Film musi na mnie zrobić jakieś wrażenie, musi być charakterystyczny, tak jak mówię, czy to na plus, czy to na minus, żebym zrobił u mnie o nim materiał. Jednak oczywiście postaram się, żeby takich rzeczy było jak najwięcej. Ogólnie, wiecie, tak naprawdę to wam zdradzę, że Jeśli chodzi o stopień trudności realizowania materiału na kanał, czyli na przykład ile czasu muszę pracy w to włożyć, to materiały opiniotwórcze tak naprawdę są najprostsze do zrealizowania. Bo wiecie, weźmy na przykład recenzję. No co, idę do kina, obejrzę sobie taki film, przemyślę to, co mam powiedzieć, tam przed kamerą tak jak teraz, nagrywam, montuję, przykrywam trailerem i leci, nie? Więc jakby biorąc pod uwagę nakład pracy, to materiały opiniotwórcze najmniej ode mnie wymagają takiego posiedzenia z nimi. Oczywiście doceniam to, że chcecie słuchać, znać moją opinię i chcecie wiedzieć, co myślę na dany temat. Jest to bardzo miłe i dziękuję wam za to. Ale to jako ciekawostkę wam zdradzam tak zakulisowo, że są to paradoksalnie materiały, których mógłbym trzaskać nawet codziennie jeden. Jednak no nie do końca taki jest mój cel, tak jak wam powiedziałem. Jest bardzo dużo różnych recenzji i tego typu formatów i nie chcę już na YouTubie i nie chcę ich dublować. Ale oczywiście mam to na uwadze, jest mi miło i może takich materiałów będę robił troszkę więcej, skoro wam się podobają. Co uważasz o obecnych filmach, serialach Marvela? Według ciebie idzie to w dobrym kierunku? Wiesz co, ja jestem w stanie ci odpowiedzieć na to pytanie troszkę z punktu widzenia techniczno-artystycznego tych filmów. Ja nie siedzę za bardzo w uniwersum Marvela. Są kanały nawet na polskim YouTubie, jak już tak się do nich odwoływać zacząłem, które się koncentrują na przykład na analizowaniu dzieł Marvela, kto, gdzie, z kim, jakie ma powiązanie jeden film z drugim i tak dalej, więc od tej strony, takiej merytorycznej tego uniwersum, ja nie jestem w stanie ci powiedzieć, czy to idzie w dobrym kierunku, bo aż tak w tym nie siedzę. Natomiast od strony artystyczno-wizualnej uważam, że te filmy stoją w miejscu od bardzo długiego czasu, się w ogóle nie rozwijają. I czy to źle, czy to dobrze, to wydaje mi się, że jest kwestia subiektywna. Ja do tego kompletnie nic nie mam. Ja je zawsze traktowałem jako czystą, fajną rozrywkę. Idę do kina na te 2 godziny, mam się fajnie bawić, mają być fajerwerki i to mi wystarcza. Nie oczekuję od tych filmów, że mi dostarczą jakichkolwiek innych emocji. Dlatego ja jestem z tym pogodzony. Ale będąc szczerym, one się w ogóle nie rozwijają. Każdy z tych filmów jest zrobiony od tego samego schematu. Mówię ponownie artystyczno-wizualnie, ja nie wgłębiam meandrów, wiecie, fabularnych i nawiązań. Tu może się coś dzieje więcej, ale wizualnie one stoją od lat w miejscu i wiesz co, no może szkoda, nie? Dlaczego by nie spróbować czegoś innego albo coś postarać się zamieszać? I dlatego wam jeszcze powiem, że o wiele bardziej ostatnio doceniam filmy DC, czyli na przykład Joker i Batman. Dwa filmy bardzo mroczne, z zupełnie innym podejściem, nie typowo blockbusterowym. Tam się coś już dzieje, nie? Są to naprawdę dobre filmy, również emocjonalnie do nich podchodząc, wizualnie, artystycznie. Nie mamy tutaj kolejnej blockbusterowej papki, która jest po prostu w Marvelach. Jednak ponownie nie uważam, żeby było to coś złego, patrząc na konwencje, w których te filmy są. Ale może czasami warto z tej konwencji troszkę uciec?
Dlaczego tak powszechnie na planach stosuje się dymiarki? Co dym dodaje do ujęć, jeśli później i tak go najczęściej nie widać? Wiesz co? A, przepraszam was za wiercenie. Znowu mi tu jakieś remonty robią. Jeśli słyszycie w tle jakieś buczenie, to są to wiertarki. Na szczęście nie są aż tyle głośne na razie, żeby musiał przerwać nagrywanie materiału. No zatem, dym. Co daje dym? Słuchaj, to zależy oczywiście od natężenia tego dymu na planie, który tam wrzucimy, ale tak naprawdę dym się używa przeważnie w dwóch sytuacjach. Lekkie nadymienie, takie subtelne, spowoduje, że powietrze ma taką fakturę, że jest bardziej gęste. Często się to używa oczywiście w różnych thrillerach, dramatach, w takich miejscach, w których ma, wiecie, jest lokacja, w której coś się wydarzyło, mrocznego, złego, jest jakaś zagadka i tak dalej. Wtedy to takie leciutkie nadymienie powoduje, że to powietrze jest bardziej gęste. Wydaje się to wszystko takie, wiecie, mięsiste. Natomiast gdy bardziej nadymimy, to wtedy światło zaczyna rzucać takie smugi. Jest to oczywiście artystyczny efekt, który jest czasami wykorzystywany. Jak na przykład tutaj bym nadymił, bardzo dużo dymu wprowadził, to na przykład od mocniejszego punktowego światła, czyli tutaj mam kontrę z boku, to byście zobaczyli z tyłu taką smugę światła właśnie, która się tworzy na dymie, na cząsteczkach dymu. Więc takie są dwa główne zastosowania dymiarki. Zauważyłam ostatnio modę na kręcenie filmów czarno-białych. Czemu taki zabieg ma służyć, poza tym, że nie ma później pracy nad kolorami? No, zdziwilibyście się, ile może być pracy nad kolorami w filmie czarno-białym, wbrew pozorom. Ale jakby wracając do pytania, wiesz co, no przede wszystkim jest to kwestia oddania odpowiedniej atmosfery. Czy to atmosfery epoki, czy to ogólnie atmosfery filmu, jeśli reżyser stwierdzi, że to pasuje. No, na to się składa oczywiście również oświetlenie, kompozycja i tak dalej, nie? Więc to nie ma odpowiedzi zero-jedynkowej. Nakręćmy w czerni i bieli, to będziemy mieli to. Ale zmienia to na pewno emocjonalne podejście do różnych ujęć i jeśli reżyser stwierdzi, że to pasuje do jego wizji, to dlatego wtedy się używa czerni i bieli. Wiem, że trochę nie twoja bajka, ale chętnie zobaczyłbym materiał odnośnie tłumaczeń w filmach i od razu już ci odpowiadam, że faktycznie totalnie nie moja bajka. Myślę, że to bardziej pytanie dla tłumaczy niż dla mnie. Nie chcę za bardzo opowiadać o czymś, o czym się nie znam. Czy dostrzegasz jakiś trend filmowy, sposób kręcenia, który ostatnio się spopularyzował w ostatnich kilku latach lub roku? Wiesz co, trochę to nawiązuje też do mojego pytania o rewolucjach, że obecnie nie ma za wiele tych rewolucji, są bardziej ewolucje. Jednak jeśli miałbym wskazać jedną rzecz, która faktycznie którą zaczęto stosować ostatnio, a jest związana z CGI, to otaczanie aktorów tymi ekranami. Pierwszym takim bardziej popularnym filmem czy serialem, w którym to zastosowano, był Mandalorian. Ja już o tym wiele razy mówiłem, zresztą jest materiał na kanale Jak nakręcono serial Mandalorian. Tam was odsyłam po wszystkie techniczne wisienki, mięsko techniczne.
Ale ogólnie sprowadza się to do tego, że na Unreal Engine 5 wyświetlamy tło, czyli to, co się dzieje za aktorem, i dodatkowo, co jest ogromnym plusem, to tło płynnie reaguje na pracę kamery. No bo to, że w tle coś wyświetlimy, no to nic nie da, ale to, że to tło pracuje razem, zmienia perspektywę razem z tym, jak się porusza kamera, jak zmienia ogniskową, jak pracuje z ostrością. Więc to tło jest ruchome. Cały czas gra razem z ruchem kamery, z ruchem operatora. I to jest faktycznie bardzo duża rewolucja i, znaczy może też ewolucja, a nie rewolucja, którą w coraz większej ilości produkcji się stosuje. Na przykład Duna kolejna ma być również nakręcona w dużej mierze właśnie używając tego rodzaju ekranów. Więc tak, to chyba jest taka najświeższa rzecz, którą zaczęto stosować relatywnie niedawno i która bardzo szybko wtargnęła na plany zdjęciowe. Jak często dajesz się namówić na obejrzenie jakiegoś filmu, serialu? Masz jakieś osoby, strony, którymi poleceniami się kierujesz, czy może na przykład ilością komentarzy? Wydaje mi się, że moje podejście tu za bardzo nie różni się od podejścia waszego. Jeśli po prostu interesuje mnie jakiś reżyser, to śledzę jego filmy. Jeśli zainteresuje mnie trailer, no to przyglądam się, z czym rzecz. Jeśli pojawi się wiele głosów, że jakiś film jest charakterystyczny, to również się nim zainteresuję. Nie mam tu jakiejś takiej swojej metody, nie? No, bardzo wydaje mi się, że wygląda to u mnie tak samo jak u was. Czy często zdarza ci się spotykać widzów po seansie w kinie i jaki masz do tego stosunek? Miło wspominam naszą dyskusję na gorąco po Dune. A pamiętam, pamiętam was, pozdrawiam serdecznie. Słuchajcie, ja zbyt często nie spotykam nikogo po seansach, bo ja chodzę na seanse filmowe o nietypowych porach. Czyli staram się iść na jak najwcześniejszy. Im wcześniej, tym dla mnie lepiej. Najlepiej jakby o 9 były te seanse, ale z reguły są 10, 11. I wtedy jest bardzo mało ludzi. I to jeszcze w tygodniu oczywiście, nie w weekendy. I wtedy jest bardzo mało osób na sali kinowej, bardzo często siedzę sam lub gdzieś tam w oddali ktoś gdzieś majaczy. Jest to związane z kilkoma rzeczami, przede wszystkim organizacyjnie mi to tak pasuje, żeby w tygodniu sobie jak najwcześniej taki film obejrzeć, żeby może zdążyć coś o nim przygotować później. I to chyba jest główny powód, ale drugi jest taki, że ja niespecjalnie lubię siedzieć w zapełnionej sali kinowej. Wręcz powiedziałbym, że bardzo nie lubię. Nie lubię siedzieć w ścisku, wiecie, z dużą ilością osób naokoło. Czuję się taki, wiecie, przytłoczony tym wszystkim, nie? Że tu po lewej ktoś siedzi, tu po prawej ktoś siedzi, z przodu, z tyłu, tu ktoś coś je, tu pije, tu rozmawia i tak dalej. Nie lubię tego. I to jest drugi powód, dla którego chodzę rano, żeby było jak najmniej osób. Ale ogólnie jeśli gdzieś tam mnie zobaczycie na sali kinowej i będziecie mieli ochotę pogadać, to śmiało podchodźcie. Ja nie gryzę. Bardzo mi jest zawsze miło, sympatycznie wtedy i możemy sobie kilka słów zamienić po takim seansie. Chętnie też usłyszę Poznam wasze wrażenia po jakimś filmie, nie tylko wy moje. <laughs> Czy masz w planach występować z Hedem, Fangotenem, Gambrim i tym Mądrym? Nie, a powinienem? <laughs> Czy jest jakiś film, który uległ pana totalnemu przewartościowaniu po latach i na plus, i na minus? Wiesz co, nie ma takiego filmu, o którym bym zmienił jakoś radykalnie zdanie, opinię, bo o to zapewne ci chodzi, ale są takie filmy, w których oczywiście zauważać zacząłem więcej rzeczy. Idealnym przykładem jest Matrix. Ja pierwszy raz Matrixa oglądałem bardzo dawno temu, oczywiście wtedy jeszcze nie patrzyłem na filmy tak, jak patrzę teraz. Film mi się bardzo podobał, ale to tyle, nie? Po prostu fajny film. Jednak gdy obejrzałem go kolejny raz, tak przypominając sobie poprzednie Matrixy przed tą najnowszą odsłoną, to zobaczyłem nagle, jak to jest dobry film, jak on jest dobrze nakręcony, jak jest dobrze poprowadzony, ile tam rzeczy zadziałało. W zupełnie inny sposób odebrałem tą produkcję. Na plus. Więc może nie jest to bezpośrednia odpowiedź na twoje pytanie, ale jest to faktycznie coś, co się zmieniło. Jeśli teraz obejrzę jakąś produkcję, którą oglądałem za dzieciaka, to już będę patrzył na nią inaczej. Na pewno więcej rzeczy będę, o większej ilości rzeczy będę wiedział i większej ilości rzeczy będę świadomy. Czy uważasz, że dobrym telefonem da się nakręcić w miarę przyzwoity film krótkometrażowy? Kolejny temat, który powraca. Wszystko się da nakręcić telefonem, jednak będzie to o wiele mniej wygodne, bo telefony nie są przystosowane do kręcenia, do zmieniania ustawień, do, wiecie, komponowania ujęć i tak dalej, więc będzie to o wiele mniej wygodne i na o wiele mniej będziecie mogli sobie również pozwolić w postprodukcji, bo oczywiście ten materiał będzie się rozlatywał bardzo szybko, jak będziemy chcieli zrobić coś na przykład z kolorami, czy z czymkolwiek tak naprawdę. Wolisz nudny film bez ładu i składu, ale świetnie nakręcony, czy słabo nakręcony, ale szalenie ciekawy i dobrze zagrany? Wiesz co, siłą rzeczy chyba to drugie, czyli szalenie ciekawy i dobrze zagrany. Wydaje mi się, że bardzo dobrym przykładem nawiązującym do twojego pytania jest Macbeth, ten co na Apple TV się ostatnio pojawił. Jest to film przepięknie nakręcony, tam światło, kompozycja, no cudo. Tak naprawdę oświetlenie tam jest jakby osobnym aktorem wizualnym. Ale równocześnie jest to film przeraźliwie nudny, według mnie źle poprowadzony i okropnie zagrany. Bardzo się na nim wynudziłem. Jednak jedyny powód, dla którego go oglądałem, było to, że tak naprawdę on mi się podobał wizualnie. Jednak nie spowodowało to, że byłem usatysfakcjonowany na koniec, wręcz przeciwnie. I to chyba dobrze odpowiada na twoje pytanie, że mimo wszystko jednak wizualny aspekt filmów fajnie, dobrze, żeby był prześliczny, ale to nie wystarczy, żeby z filmem się dobrze obcowało. Co sądzisz o produkcjach bazujących na CGI? I to pytanie jest o wiele dłuższe, ale mam nadzieję, że się nie obrazisz, że sprowadzę go tylko do tego zdania.
I też moja odpowiedź nie będzie zbyt długa. Tak naprawdę nie mam kompletnie nic do CGI. Pod warunkiem, że jest wykorzystywane oczywiście w przemyślany sposób, nie jest nadużywane i dobrze działa w danej scenie. Jest to tylko i wyłącznie kolejne narzędzie dla twórców filmowych, które mogą stosować z dużym sukcesem, a czasami mogą przedobrzyć. I tyle. Czy latałeś kiedyś dronem i co sądzisz o ich użyciu w kinematografii? Latać nie latałem, współpracowałem wiele razy z osobami latającymi, z operatorami dronów, bo na różnych realizacjach ich po prostu używamy, różnych dronów, mniejszych, większych. I co sądzę o ich użyciu? No podobnie jak z CGI. Jest to fajne narzędzie udostępnione twórcom, bardzo przystępne, ale jego używanie musi być przemyślane i nienadużywane. Co by się musiało stać, abyś przestał prowadzić kanał? Nie mam bladego pojęcia i mam nadzieję, że jeśli coś takiego jest, to nie nastąpi w najbliższym czasie, bo nie mam <laughs> ochoty kończyć prowadzenia tego kanału. I tym pozytywnym akcentem dziękuję Wam pięknie za słuchanie, za zadawanie pytań, za wytrwanie do samego końca. To już taka klasyka, że na koniec tych materiałów Q&A, które trwają i trwają. Pozdrawiam absolutnie wszystkich, którzy dotrwali do samego końca. Jest mi bardzo miło, że jesteście w stanie wytrzymać tyle mojego ględzenia, nawijania bezpośrednio do kamery, chociaż domyślam się, że pewnie większość z was zrzuca ten materiał do paska, nie? <laughs> Ile można na mnie patrzeć? <laughs> Sam bym nie wytrzymał. W każdym razie życzę wam milutkiego tygodnia i widzimy się w kolejnych materiałach. Jak zawsze. Pa, pa, trzymajcie się.